Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem na pograniczy ziemi Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Naftalego, na drodze ku morzu za Jordanie Galilea Pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim, a idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba i syna, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swoim Zebedeuszem naprawiali w łodzi swoje sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I, obcho- i obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zatrzymali się na bólu, który doświadcza Pan Jezus przez uwięzienie świętego Jana Chrzciciela i żebyśmy zobaczyli, że ból może nas poprowadzić w dwóch kierunkach. Może nas prowadzić do rozpaczy, a może nas prowadzić do czynienia dobra. To jest nasz wybór, w którym to pójdzie kierunku. Mamy sytuację, że Jan, który czyni dobro, do którego tłumy przychodzą, do którego też przyszedł Pan Jezus, stanął w kolejce i dużo dobra się dzieje przy nim. Z powodu tego, że głosił prawdę. Głosił, że Herodiada Głosił ludziom prawdę, ale też mówił wprost pewne niewygodne rzeczy. I między innymi, że Herodiada nie może być ze swoim żoną, nie może być z bratem swojego męża, nie może w ten sposób mieszkać razem i nie mogą tak, tak żyć. I to była prawda, która kola, kuła w oczy, którą Jan Chrzciciel mówił wprost. Skutkiem tego został uwięziony. A od uwięzienia, jak wiemy, już potem bardzo była okazja, żeby poszło to dalej. Ta informacja o uwięzieniu Jana Chrzciciela, o niesprawiedliwym potraktowaniu go, dochodzi do Jezusa. Jest to informacja, która boli apostołów, zatrzymała czynienie dobra nad Jordanem, apostołów, którzy są przy Janie Chrzcicielu, uczniów jego. Jest ogólnie wśród ludzi jakieś zdruzgotanie tą informacją. Natomiast dla Pana Jezusa ta bolesna informacja jest okazją do nowego działania. Zamiast się zatrzymać na bólu i go przeżywać, Pan Jezus jest tym, który podejmuje misję, przejmuje misję, czy pod-, otwiera na nowo misję Jana Chrzciciela. Najpierw udał się na miejsce osobno i z tego miejsca osobno idzie do Galilei, aby, aby tam głosić. Popatrzmy w ten sposób teraz na nas. Co my robimy z bólem? Z naszym bólem, który przeżywamy. Nie da się żyć, nie doświadczając bólu. Bólu zdrady, bólu pomówień, bólu kłamstwa, bólu niemiłego potraktowania, niewłaściwych spojrzeń, jakichś oszczerczych zachowań. To jest nasze życie, życie każdego z nas, naszych rodzin, miejsc pracy. To jest, nie da się po prostu żyć bez tego. Musielibyśmy się ukryć, a wtedy i tak to by się działo w naszej głowie. I teraz co my z tym bólem przeróżnym, każdy z nas może go ponazywać u siebie, w sercu, w myślach. Co my z nim robimy? Czy on nas zamyka? Czy jest to ból, który przeżywamy w taki sposób, żeby czynić dobro? Być może nowe dobro, tak jak Pan Jezus. Bo gdzieś tego samego dobra już się nie da czynić, bo ból to gdzieś zablokował. Tak może być.
Ale czy moje nastawienie jest takie w przeżywanym bólu, jak mam dalej kochać? Jak mam dalej żyć, żeby w tej sytuacji, w której być może kontakt jest niemożliwy, bo ktoś się wyprowadził, bo ktoś się zamknął w taki sposób, że mówi, nie chcę mieć z tobą kontaktu. I, no i mamy rozdarcie kogoś, kogo kochaliśmy, z kim rozmawialiśmy, komu dobrze życzyliśmy cały czas, nagle się zupełnie odwraca. Ból. I co w nas to sprawia, gdybyśmy popatrzyli na nasze życie? Bo ten moment przeżywanego bólu, tu jest nasza decyzja, gdzie pójdziemy dalej. Są osoby, które w takiej sytuacji zamykają się w domu, nie chcą wychodzić, mówią, że Boga nie ma. Doświadczyłem takiej niesprawiedliwości, takiego bólu, na który nie zasłużyłem, a w takim razie zamykam się i koniec. A są osoby, które, tak jak Pan Jezus, pójdą gdzie do Galilei, zatrzymuje się na chwilę i od tego momentu powołuje jednych apostołów, drugich apostołów. Pójdź za mną, pójdź za mną. A potem odpowiada na rozmaite choroby, dolegliwości, modli się, uzdrawia. To jest działanie Pana Jezusa. Ból go nie zamyka, a otwiera. I później przy apostołach, przy oskarżeniach faryzeuszy Pan Jezus ma ten sam styl. Ból przeżywa bardzo konkretnie. Nasz Bóg jest Bogiem, którego boli to, co robimy. Boli go. Boli przez w ciągu działalności, którą miał Pan Jezus, i boli na krzyżu. Warto czasem też na grzech patrzeć w taki sposób, bo jeżeli myślimy prawnie o grzechu, przekroczyłem przykazanie, nie przekroczyłem przykazania, to, to w pewnym momencie y, możemy jakiś grzech powtarzać y, i to prawo przestaje nas aż tak boleć. Jakby tak boleć w sensie takim, że, że przekroczyłem, wyspowiadam się. Ale jak zaczniemy patrzeć na grzech, że ja sprawiam ból, bardzo konkretny ból Jezusowi. Jak jesteś niemiła dla męża, Jezus obok płacze. Jak nie przytulasz żony, jak nie pomagasz jej, Jezus obok płacze. Jak sprzeciwiasz się miłości, jak popełniam grzech, Jezus obok płacze. Jego to boli. To świadomość tego zupełnie nas inaczej stawia. To już nie jest złamanie tylko przykazania, ale jestem w relacji, w której mogę zadać sobie pytanie, czy ja chcę ten ból sprawiać Jezusowi.
Ale to tak na, na marginesie, żebyśmy budowali relacje nieustannie z Panem, Panem Jezusem. Ale jak ja przeżywam ból, który ktoś mi zadaje, albo ja sobie zadaję, bo wielokrotnie też ranimy, ranimy sami siebie, nawet chociażby grzechem. Ale dotyka mnie ból i czy on zamyka, czy otwiera? Jak go przeżywam? Dzisiaj chciałbym, żebyśmy to pytanie sobie stawiali, bo, bo doświadczenie bólu dla wielu z nas może być codziennością. Dla niektórych z nas jest co jakiś czas, ale ten co jakiś czas to nie jest co, co pół roku. Przychodzą sytuacje bolesne dużo częściej, informacje, które, które nas po prostu bolą i albo na nowo zamykają i sobie mówimy, już jej nie powiem nic dobrego, już więcej nie kupię prezentu, już więcej nie pojedziemy razem, już ich nie zaproszę na obiad. To może być taki kierunek. A może być kierunek odwrotny. Pomyślę o czymś innym albo nie chcę się poddać w czynieniu dobra. Nie może mnie to zamknąć na dobro. Grzech, zło, rana, ból nie może mnie zamknąć na czynienie dobra. To jest walka, którą toczymy nieustannie. Każdy z nas na inny sposób, każdy z nas od innych osób, ale i my zadajemy ból, i nam jest ten ból zadawany. Albo będziemy się od siebie odsuwać, albo będziemy mieli ciągły wysiłek, żeby przekraczać to, co boli i wyciągać rękę. Pan Jezus, zobaczmy, po, po śmierci nie zamyka się na tych, którzy mu ból sprawili, tylko idzie do wieczernika. On sam pierwszy idzie do wieczernika i otwiera serca apostołów, żeby się w tym wszystkim nie bali, żeby w tym bólu się nie bali i nie zamykali, bo nasza tendencja jest, żeby się wycofać. To są pierwsze myśli. Więcej nie pomogę, więcej nie zaproszę, więcej nie wyciągnę ręki. A Jezus idzie w bólu, doświadczając go i czyni dobro. Woła apostołów, uzdrawia i uwalnia, chodzi do wieczernika i tego nas uczy. Zapraszam, żebyśmy tą refleksją jakoś weszli świadomiej być może w ból, który jest nam gdzieś dzisiaj zadawany, ale też zobaczyli, do czego mnie to prowadzi. Jeżeli nas prowadzi do izolacji, do, do tego, że przestaliśmy czynić dobro, żebyśmy dzisiaj powiedzieli Jezusowi, chcę się nawrócić.
Chcę, Panie Jezu, tak jak Ty, chociaż wydaje mi się to może niemożliwe, ale w Bogu wszystko jest możliwe, idąc po Jego śladach, idąc za Nim. Amen.